Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestię spalarni. Od ostatniej sesji formalnie nic się nie zmieniło.
W sprawie spalarni odpadów Kom-Eko w Lublinie nic się nie zmieniło? No tak, ale Rada Powiatu w Świdniku już w styczniu oficjalnie sprzeciwiła się jej budowie, podkreślając brak transparentności i zagrożenie dla mieszkańców. Sejmik Województwa Lubelskiego podkreślał, że spalarni w Lublinie nie wpisał do Wojewódzkiego Planu Gospodarki Odpadami i Planu Inwestycyjnego, a grudniowy wniosek Kom-Eko o pozwolenie na budowę w obszarze planowanej spalarni nadal czeka na decyzję prezydenta. Nieco później u posłanki Bożeny Lisowskiej, interpelującej do najważniejszych ministerstw także w sprawie tej spalarni, znowu pojawili się kontrolerzy MPWiK-u. Sprawa trafiła na policję. Medialnie zarzuca się jej posiadanie basenu i aktywność ekologiczną oraz niepłacenie za ścieki. Ale czy te hipotetyczne ścieki spłynęły do oczyszczalni, czy może do ratusza, gdzie na sesji z wyjaśnieniami wiceprezydenta w sprawie spalarni o tych wirtualnych ściekach aż huczało nie tylko w ławach radnych i urzędników, ale również w kuluarach. Wrócimy jeszcze do tej sprawy.